Ten strumień nazywa się Ponikiewka i płynie on sobie do potoku w Beskidzie Małym, który nazywa się Ponikiew. Słyszycie, jak fajnie sobie tutaj szumi ta woda? Ten strumień jest jednym z głównych źródeł wody pitnej dla y, zwierząt w naszych lasach. I dla ludzi też, bo słyszałam, że ta woda jest bardzo czysta, jest wręcz krystalicznie źródlana i można ją spokojnie pić. Ale niestety nie jestem do tego, co do tego pewna, ponieważ już wam pokażę. Już jakieś niestety worki ze śmieciami y, odnalazłam, które są bardzo przykre. I niestety po drodze idąc zobaczyłam zdecydowanie więcej śmieci, które zanieczyszczają owy potok. Ale możemy chwilę posłuchać, jak on sobie świetnie, jak on sobie świetnie i pięknie gra. Dobrze, idziemy dalej. Pokażę wam, co my tu jeszcze fajnego mamy w naszym lesie. Postaram się unikać dziwnych rzeczy. I ten strumień sobie tak tutaj po prostu płynie. On ma swoje ujście tam na dole oraz tutaj na górze. Też tam kiedyś się będę musiała wybrać. Płynie sobie wodospad. I ten właśnie Ponikiewka płynie sobie przez całe tutaj Międzybrodzie Bialskie. O, tu jest bardzo ładny. Niestety tam już takie największe skupisko śmieci, mam wrażenie. Może z kamery tego nie będzie na szczęście widać. Ale no, niestety ludzie wyrzucają śmieci do tego lasu. Nie rozumiem dlaczego. Skoro tutaj oprócz ludzi w okolicy żyją sobie jeszcze zwierzątka jak sarenki, dziki. I to nie jest fajne. Tutaj jest las. Tutaj w czasach większego deszczu można zobaczyć, że woda spływa sobie, to obecnie nie ma wody, ale spływa sobie tym korytkiem, aż tam właśnie do strumyka. O, motylek sobie leci. Mieszkamy naprawdę w bardzo pięknej okolicy. Czasami mi jest bardzo przykro, jak widzę, jak niektórzy śmiecą, wyrzucają śmieci do lasu, do rzek, nie zdając sobie w ogóle sprawy z tego, jakie to jest niebezpieczne dla naszego środowiska zwłaszcza.